Cześć! Na tym kanale dzielę się doświadczeniami z podróży tych dalszych i tych całkiem bliskich. W tej serii vlogów pokazuję praktyczne aspekty city breaku po południowej Europie. W czerwcu odwiedziliśmy Madryt, Lizbonę, Sintrę i portugalskie Algarve. Każdy odcinek to konkretne wskazówki, miejsca warte zobaczenia i szczypta ciekawostek. A dziś pokażę pełne zestawienie kosztów naszej dwunastodniowej podróży po południowej Europie. Podróżowaliśmy we dwie osoby, samodzielnie planując całą trasę. Zaczynamy od transportu lotniczego. Pięć lotów między Polską, Hiszpanią i Portugalią kosztowały nas łącznie dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć złotych i dwadzieścia trzy grosze. Jeśli chodzi o noclegi, spędziliśmy cztery noce w Madrycie, trzy noce w Lizbonie, dwie noce w Faro i dwie noce w Lagos. Łącznie na hotele wydaliśmy cztery tysiące osiemset trzydzieści cztery złote i trzydzieści dziewięć groszy. Na miejscu poruszaliśmy się metrem, pociągami i wypożyczonym samochodem. Całość kosztów transportu lokalnego, bilety kolejowe i komunikację miejską to czterysta czterdzieści osiem złotych i sześć groszy. Wypożyczenie samochodu na cztery dni pięćset jeden złotych i osiemdziesiąt trzy grosze. Do tego doszły paliwo dwieście trzydzieści siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy, parking naszego samochodu na lotnisku w Katowicach sto pięćdziesiąt złotych, ubezpieczenie podróżnie dwieście dziewiętnaście złotych i siedemdziesiąt cztery grosze. Na jedzenie, śniadania, obiady, kolacje i przekąski poszło nam dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych i siedemnaście groszy. Korzystaliśmy z lokalnych knajpek, stref gastronomicznych i kilku restauracji. Na bilety wstępu do atrakcji wydaliśmy dziewięćset pięćdziesiąt cztery złote i trzydzieści jeden groszy. Część atrakcji była bezpłatna, co pomogło ograniczyć wydatki. Mieliśmy też drobne koszty dodatkowe jak pralnie, które wyniosły dziewięćdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Nie zabrakło też kosztu hotelu dla naszego kota w Polsce siedemset złotych. Łącznie cała podróż kosztowała nas czternaście tysięcy sto czternaście złotych i dwanaście groszy. To daje około siedem tysięcy pięćdziesiąt siedem złotych za osobę na dwanaście dni intensywnego zwiedzania. W cenie są wszystkie noclegi, loty, transport lokalny, jedzenie i atrakcje. Jeśli planujesz podobny wyjazd, mam nadzieję, że to podsumowanie pomoże Ci zaplanować budżet. Jeśli film był pomocny, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał.